Siemka wszystkim. Tomaszów Mazowiecki, rezerwat przyrody, niebieskie źródła.
I można sobie poczytać. Co tam ty?
Obszar Natura 2000, niebieskie źródła. Idziemy do domku.
To jest cud natury.
Tak jest. Tablica, opis. Tam jest Mariusz. My tu przy okazji zwiedzania schronów. Taka ciekawostka z terenu, czy to będzie widać?
Widzisz, jak to bulko?
No bulgo to tam widzicie, jest zielone, ale poświata jest, nie? Z dobrej strony by trzeba.
No, bo tak się odbija.
Może ktoś farba wciepnął, Mariusz. <laughs> Emulsja zielona może. No czekajcie, nie wiem, czy ja wam pokażę to. Czy ja wam to pokażę, to źródło. No bije i na zielono bije, patrzcie. Widać, nie widać za bardzo. To jest taki stawik. On się ciągnie aż tam, w tamtą stronę. Przybliżę jeszcze wam. Czy to widać? A trzeba może obejść. Bo tak to nie widzę, wiesz, odbija się to światło. Żeby to uchwycić, żeby moi oglądacze zobaczyli. O, teraz może. Że jest źródełko, gejzery się robią i na niebiesko bije, patrzcie. Teraz widać, o, proszę. Niebieskie źródła. A. Niebieskie. To jest niebieskie, bardziej zielone, nie Mariusz?
No, turkusowe.
Turkusowe. Ale widzicie, bulgocze, nie? Jeszcze bardziej wam przybliżę, patrzcie, o. Buzuje, nie? Cud natury w Tomaszowie Mazowieckim. A tak mówiłem, przy okazji zwiedzania schronów, taka ciekawostka z terenu, z Tomaszowa. A oczywiście schrony będą w przyszłości. Niestety jest trochę tych produkcji moich i muszą poczekać schrony. Także to wam tylko pokazuję jako ciekawostkę z Tomaszowa Mazowieckiego. A schrony będą z Jelenia i z Konewki. Oddalimy trochę, patrzcie. O, teraz widać. O.
No i taka ciekawostka z terenu. Jeszcze może podejdę tam z tej strony zobaczyć. Jest takie barierki są. Można tu zejść. Patrzcie. A stąd może, o, żeby nie wpaść do wody. Stąd może wam pokażę jeszcze to. Odblask nieba się robi, niebo widać, ale to widać. Widzicie, jak buzuje niebieski, turkus, czy jakoś tak. Jeszcze wam przybliżę trochę. O, żeby było widać. Proszę. Proszę. Tam dalej też. Oki. To taka ciekawostka z terenu. My lecimy dalej z Mariuszem. W stronę domu najprawdopodobniej, bo już późno. A w przyszłości zapraszam na filmy z konewki jelenia. Pozdrawiamy wszystkich. Do następnego. Trzymajcie się zdrowo. Siemka.